Na pewno jesteśmy zadowoleni z tego remisu, bo szczególnie między 15 a chyba 35 minutą dominacja dosyć była widoczna Zagłębia Lubin. Potwierdziło się to, co myślałem, że zespół szczególnie tej wiosny jest bardzo dobrze dysponowany. Muszę powiedzieć, że tak z perspektywy tych meczów, które żeśmy rozgrywali do tej pory, uważam, że to był nasz najtrudniejszy mecz. I nie dlatego, że Śląsk sobie nie dawał w pewnych momentach rady, ale po prostu taki styl gry narzuciło nam Zagłębie. Także jak się strzela bramkę wyrównującą na 3, na 3, na 4 minuty przed końcem, no to można być zadowolonym z wyniku. Tak jak już mówiłem wcześniej, sytuacja może nie aż takie stuprocentowe Zagłębia, ale przewaga, która z minuty na minutę mogła się zakończyć zdobyciem bramki. Myślę, żeśmy tak jak od dłuższego czasu wywieźli ten punkt dzięki przede wszystkim naszej silnej wierze, charakterowi i dzisiaj się to potwierdziło. Dziękuję.
Ja w przeciwieństwie do trenera Tarasiewicza nie jestem zadowolony z wyniku. Wydawało nam się, że ta druga połówka jest już pod naszą kontrolą, że wszystko dobrze wygląda. Strzeliliśmy bramkę i się wydawało, że to jednobramkowe zwycięstwo dowieziemy do końca. W końcówce brak jednego zawodnika, troszeczkę za głębokie cofnięcie się, nikt nie wybiegł do mili. No i skończyło się to tak, jak się skończyło. Także na pewno czujemy niedosyt i to spory po tym spotkaniu. Ale jestem zadowolony z postawy zawodników, którzy dzisiaj pokazali naprawdę charakter, walczyli od pierwszej do ostatniej minuty i uważam, że to było jedno z naszych lepszych spotkań, w szczególności na swoim terenie. Jeżeli dalej tak będziemy funkcjonowali, uważam, że <clears throat> jeszcze te radośniejsze chwile też dla nas nadejdą. Dziękuję. Nie no, ja odebrałem to, że nie dostał za gadanie, tylko dostał za faul i tutaj sędzia wcześniej niby wszystko sobie wyjaśnił, z Adim się wydawało, że jest wszystko ok, a nagle później po jakimś czasie pokazuje drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną kartkę Adiemu. Nie ma pretensji do chłopaka, no, chciał jak najlepiej i było widać, że wszedł, był bardzo zaangażowany. No tak to nieraz bywa, no, że gdzieś tam w ferworze tego wszystkiego ta młodzieńcza werwa gdzieś ponosi może chłopaka, ale tak jak mówię, no nie mam pretensji, no, jest to młody chłopak, uczy się i tutaj no też nie jest powiedziane, że gdyby Adi był na boisku, bylibyśmy w 11, to by ta bramka nie wpadła. Także no, stało się jak się stało i mam nadzieję, że Adi też przemyśli pewne rzeczy i tutaj ja go na pewno nie skreślam.
Powiem tak, dla mnie z perspektywy ławki było, ale później sędzia wytłumaczył nam, że nie było.
Czy był, czy nie?
No, trwało to trochę czasu, gdzieś dla mnie to trochę za długo, no ale tak to nieraz bywa. Nie chcę się tutaj wypowiadać, bo tak jak mówię, nie widziałem tej sytuacji dokładnie, w telewizji też nie widziałem, więc nie jestem w stanie odpowiedzieć. Dziwne tylko, że sędzia techniczny przyleciał do mnie i raz mi tłumaczył, że jeden sędzia, asystent stwierdził, że nie było karnego, za chwilę, że nie ten z tej strony, tylko że z drugiej strony, jakieś takie dziwne tłumaczenie. Ale tak jak mówię, nie wnikam, czy rzut karny był, czy nie, bo tak jak mówię, no nie jestem ze swojej perspektywy ocenić, czy faktycznie ten karny był.
Tak, to co powiedziałem. Tak, zgadzam się. Nie, ja powiedziałem o Zagłębiu Lubin. Dla mnie to, co widziałem wcześniej w Zagłębie, oglądałem siłą rzeczy. Akurat mam taki zawód. Także uważam, że to, co powiedział trener, porównując inne mecze Zagłębia, szczególnie tutaj, wiadomo, że to były derby, uważam, że Zagłębie bardzo dobrze zagrało. Proszę doktora Schneidera zapytać. Oczywiście ja wiem, do czego pan pije. Że jak Sotirović wchodził, to strzelał bramki, a teraz jak wcześniej grał całe mecze, to nie strzela. Na pewno od napastnika się wymaga strzelania bramek i na pewno ta statystyka jak i jednego, jak i drugiego nie jest zadowalająca. No tak, to prawda. Ale to był wolny transfer? No to może nie moja wina, no, może nie dostrzegłem tego zawodnika. Powiem tak, największy problem mieliśmy przede wszystkim z tym, że te pojedynki 1 na 1 w środku pola, nawet przy cofniętych Kędziorze, czy Traore, czy Lucańskim, no mieliśmy problemy. Dobrze, to się nie działo bliżej naszej szesnastki, ale faktem jest, że ja to, co mówiłem wcześniej, no szukamy w sektorze ofensywnym, bo przy tak dwóch zespołach do pewnego momentu, gdzie mecz jest wyrównany, różnice robią indywidualności. No i powiedzmy sobie szczerze, wiemy, że można powiedzieć śmiało, że Sebastian Mila jest jednym z najlepiej wyszkolonych zawodników nie tylko technicznie, nie tylko w naszej ekipie, ale ogólnie w Polsce i przy tak trudnej, powiedziałbym, zachowaniu technicznym strzelił bardzo ładną bramkę. No, będziemy szukać, no mówię, no samym charakterem, to co pokazujemy już nie od dziś i jakąś organizacją, uważam, więcej niż dobrą, w pewnych momentach meczu nie da się wygrać.